Jak Oliwka Brazil zniszczyła swoją karierę.
Oliwka Brazil w ciągu swojej zaledwie dwuletniej kariery stała się jedną z najbardziej znienawidzonych artystek w Polsce. Stosunek łapek w dół pod jej numerami jest tak zły, że ciężko, ciężko znaleźć drugiego aż tak źle ocenionego artysty w naszym kraju. Jej ostatni kawałek zyskał zaledwie dwanaście procent łapek w górę.
Szok. Ej, ale serio był taki moment, że ona wleciała na scenę i oczywiście były komentarze, że, że gruba, że brzydka i tak dalej, ale robiła to w takim stylu bardzo zagranicznym, nie? Takim, wiesz, że jestem silną kobietą, e, że wiesz, że facet mi usługuje, że ja jestem ponad facetami i tak dalej. E, I wydała kilka takich, kilka takich piosenek i myślałem, że, że faktycznie będzie dalej w tym stylu iść. Bo to było tak, że był taki boom hejtu i później ludzie zaczęli się trochę przyzwyczajać do niej. I później, później zaczęła jakieś takie smutne rzeczy nagrywać, już takie bardziej szczere. A wszyscy mają w piździe jakieś, jakieś takie smutne rzeczy Oliwki Brazil. Miałeś być Oliwką Brazil, która jest boss bitch, a, a zaczęłaś nagrywać jakieś, no jest mi smutno, no kurwa, kocham swojego chłopaka. Wyjebane w takie coś. Um, I zajebiście to, nie wa- można mówić wiele o Fagacie i o Fagacie jeszcze wiele dzisiaj powiemy. Natomiast, moi drodzy, e, natomiast Fagata jest idealną osobą, żeby nagrywać takie rzeczy i faktycznie nagrywa takie rzeczy. Bo jest znana z czego? Że yy, no, że, że robi wszystko dla fejmu, że robi wszystko dla hajsu, yy, że jest z chłopami tylko po to, żeby, żeby później robić z siebie ofiarę. I tym wszystkim, jak, jak jeszcze nagrywa, yy, jeszcze robi sobie tę operację i powiększa wszystko tam, co tylko może, yy, i jak nagrywa o tym piosenki, to faktycznie się to zgadza, że to nie, że, że widzisz, że ona na przykład, że lubi tam ssać banany i tak jak mówi na piosenkach, albo że ktoś tam jest psem i, i że ona jest suką czyjąś tam, no to wierzysz jej na słowo, nie? E, <laughs> także, także tam się po prostu wszystko zgadza, nie? I u, u Oliwki gdzieś tam na początku też się to zgadzało, no a później już było takie, no,
Nie wspominając o niekończącym się morzu negatywnych komentarzy pod jej numerami. A jakby tego było mało, jej zasięgi w ostatnim czasie drastycznie spadły na każdej platformie. W jaki sposób Oliwka w tak krótkim czasie doprowadziła swoją karierę do aż tak złego momentu?
czy to było jak Wokulski?
Zacznijmy od początku. Oliwka Brazil zyskała większą rozpoznawalność w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy zaczęła pojawiać się gościnnie na utworach Smolastego, czyli ogromnie popularnego twórcy. Co prawda wcześniej dodała przynajmniej jedną piosenkę w dwa tysiące dwudziestym roku, jednak ta przed jej skokiem popularności nie miała praktycznie żadnych wyświetleń ani nie jest nawet dostępna na innych
Myślę, że Oliwce nie wyszło, bo to była wyokreowana postać, mało autentyczna, Fagata na przykład po prostu taka jest. Tak.
platformach niż YouTube. Można
Ale wiesz, ale ja się, no w sumie, w sumie ciekawy film, bo troszkę mnie to zastanawia, co było takim punktem kulminacyjnym, dlaczego, e, dlaczego, dlaczego to poszło w tym kierunku, szczególnie, że okej, mamy postać i nagle ona z tej postaci wychodzi i mówi, hej, jestem też człowiekiem. I co z tego? No nie, masz grać postać.
Czeku! Postać, człowiek nas nie interesuje w internecie. Szczególnie jak ktoś gra postać. Szczególnie jak nie masz za dużo do zaoferowania, jesteś Oliwką Brazil, no. No to myślę, że poniekąd drama z Multim? No jak najbardziej.
Uznać więc, że jej kariera rozpoczęła się od występów gościnnych u Smolastego.
Posłuchajmy.
Oliwka od samego początku budziła spore zainteresowanie, głównie przez to, jaki wizerunek budowała w swoich występach. Skrajnie przeseksualizowane teksty oraz wyzywający styl bycia u kobiecych artystek to coś, co do tej pory było bardzo mało spotykane w polskim rapie.
Mhm. No właśnie.
Jej wizerunek był bardzo kontrowersyjny, a wiele osób porównywało ją do Nicki Minaj czy Cardi B, które prawdopodobnie były dużą inspiracją w tworzeniu jej wizerunku. Za granicą tego typu artystki od lat na kontrowersji zyskują ogromne zasięgi i odnoszą spore sukcesy w przemyśle muzycznym. Nic dziwnego więc, że ktoś wpadł na pomysł, aby spróbować zrobić to w Polsce i wyszło to nie najgorzej. Pierwsza piosenka z
Nie każdy jest odporny jak szpagata. No szpagata jest trochę odporna, to prawda.
teledyskiem, na której pojawiła się Oliwka, na dzień dzisiejszy ma ponad czternaście milionów wyświetleń na samym YouTubie.
Do Young Leosi nie miał, nie miał podjazdu. No ale Young Leosia w tym momencie też, jak już, jak już poszło, poszło sobie od Żabsona, no to, to nie też jest cichutko.
Dwa miesiące po tym kawałku Oliwka wypuszcza swój solowy debiut na kanale Smolastego, który okazał się równie ogromnym sukcesem. Track ten w zaledwie kilka dni obejrzało ponad milion osób, a sam odbiór był również całkiem pozytywny. Ogrom osób stwierdziło, że technicznie Oliwka radzi sobie
O, ta przy kości się spłakała, że ktoś nazwał grubą. A jak miał ją nazwać?
bardzo dobrze oraz że brakowało czegoś takiego na polskiej scenie i jest to spory powiew świeżości.
Powiem szczerze, no nie wiem, brakowało mi czegoś takiego i naprawdę ma
E, Martyna, to jest Republika Smakoszy, proszę ciebie. Kod R S Ancymony, pięć procent zniżki, proszę ja ciebie. Proszę ja ciebie.
niezłą charyzmę jak nawija, tak kurwa, że, że nawet jakbym się chciał przypierdolić, to nie jestem w stanie, bo wiem, że ona jest strasznie pewna siebie w tym tekście i że ma
No właśnie. I tego zabrakło chyba, nie? Bo jak mamy, mamy Fagatę i Fagata nawija właśnie te wszystkie takie albo wulgarne, albo właśnie przeseksualizowane rzeczy, no to ja wiem, że ona jest w tym autentyczna, nie? A po Oliwce Bra- i myślałem tak samo o Oliwce Brazil. A ona wydała właśnie cztery piosenki, które były takie, wiesz, że wchodź na, na grubo, że nikt mi nie podskoczy, a później la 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 la, jestem Oliwka.
Nie oznacza to oczywiście jednak, że każdemu Oliwka przypadła do gustu. Jej debiut zdobył ponad przeciętną ilość łapek w dół od samego początku, jednak to akurat nic dziwnego, kiedy budujesz swój wizerunek na kontrowersji. Jej zagraniczne odpowiedniki, jak wspomniana wcześniej Cardi B czy niedawno wschodząca raperka Ice Spice, również mogą pochwalić się ponad przeciętną ilością łapek w dół. Nie zmienia to jednak faktu, że odnoszą one ogromne komercyjne sukcesy. Kolejnym powodem, dlaczego tak wiele osób od początku było negatywnie nastawionych do Oliwki, jest fakt, że jest ona tak zwanym industry plantem, czyli twórcą, który od samego początku swojej kariery jest podpisany przez ogromny label. W tym
Ale też wygląd, no jakby ona była e, Jakby ona podobała się mężczyznom, to też, było, też byłby odbiór po prostu inny. Taka jest prawda.
W wypadku Warner Music. Są to sztucznie kreowane postacie nastawione na jak największy zysk. Zazwyczaj za takimi osobami stoi sztab ludzi od marketingu i sterują każdym ruchem takiego twórcy. Tego typu artyści często nie są autentyczni, a są zwykłymi produktami. Wiele osób uważa to za po prostu sztuczne i nie podoba im się to. Pomimo kontrowersji jednak Oliwka Brazil jako produkt była ogromnym sukcesem. Jej debiut ma obecnie ponad dwanaście milionów wyświetleń na YouTubie, a jej kolejne utwory szły równie dobrze. Wystąpiła na debiutanckiej płycie Young Leosi i nawet nagrała numer z Białasem, czyli ogromnie szanowanym w środowisku raperem. Na Instagramie zdobywała dziesiątki tysięcy polubień pod każdym zdjęciem, a na jej temat pojawiały się coraz nowsze artykuły.
Alicja, nie znam.
Reakcje na Oliwkę były bardzo skrajne.
Oliwka Błazen.
Jedni jej nienawidzili, a inni jej bardzo mocno kibicowali. Oliwka pomimo małej ilości utworów już koncertowała, co pokazywało, jak wielkim sukcesem była, a jej
I na, ja, na, ja na tych koncertach myślałem, że ktoś się za nią przebiera, nie? Tak serio, myślałem, że to jest jakiś cosplay, że ktoś sobie po prostu zrobił, że ktoś się przebrał za Oliwkę Brazil, żeby wyglądać śmiesznie, nie? I się okazało, że to po prostu była Oliwka Brazil. Dark Tentacles zero sześć sześć. Dziękuję za piątaka. Pozdrawiam serdecznie.
występy pokazywały, jak bardzo polaryzowała słuchaczy. Kiedy przykładowo pojawiła się jako niezapowiedziany gość na koncercie Leosi, to była odebrana bardzo ciepło i ludzie wydawali się być podekscytowani.
Morda!
Czasami jednak nienawiść w jej stronę pojawiała się też w prawdziwym życiu. Na jednym z jej koncertów kilka osób zaczęło krzyczeć w jej stronę obelgi, na co ta dała dosyć zabawną odpowiedź, która stała się wiralem.
Mordeczko, ty się prujesz, a to ty stoisz pod sceną!
Z podróbą Ciszonka!
Podróbą ci szuka!
To po raz kolejny przyczyniło się do zwiększenia jej popularności w internecie. Oliwka w tej sytuacji nie wypadła też najgorzej, nie przejęła się wyzwiskami, nawet w zabawny sposób odpowiedziała. Jej kariera do tego momentu szła bardzo dobrze. Hejt był do przewidzenia z tak
Już jestem? No, także co, moi drodzy, here we go again. Yy... Zajebany internet, nie? Hej Kasia. O Jezu, Kasia przyszła, co jest? Co tu się wydarzyło? Czy to jest y, słynna Kasia? No chyba tak. Inna Kasia by nie dostała moderatora. Co tu? Po prostu, pa, tutaj, a, czat szaleje, Akari nawet zauważyła. Co tu się wydarzyło, moi drodzy? To jest legendarna Kasia, która jest tutaj na górze. Patrzcie, tam. E, tam na górze. Witamy, witamy serdecznie.
Z miejsca ogromnym hitem z dobrym odbiorem.
Legenda przybyła, tak jest.
Miała ona przed sobą niesamowite możliwości pomimo
Kasia, tak, legenda. Dokładnie, dosłownie legenda.
kontrowersyjnego wizerunku. Niestety jednak wszystko to zaprzepaściła.
Legenda tych, tych streamów.
Punktem zwrotnym w jej karierze był numer wydany czternastego kwietnia, w którym Oliwka zamiast jak zawsze rapować w dosyć agresywnym stylu, pokusiła się o utwór śpiewany i na jej nieszczęście to numer ten spotkał się z bardzo złym odbiorem.
Miło odżyć, elegancko.
Był to jej pierwszy utwór, który zebrał więcej łapek w dół niż w górę, a o samej piosence w dosyć negatywny sposób wypowiedział się też Multi.
No nie siada mi, powiem ci, powiem wam szczerze, nie siada mi ta nuta, totalnie mi nie siada. Eee, najgorsza piosenka e, Oliwki, moim zdaniem, jest to najgorsza piosenka Oliwki jak na razie.
Gdyby Oliwka przemilczała sprawę niezbyt udanego odbioru, to raczej każdy by o tym zapomniał i kolejne utwory miałyby już normalny odbiór. Każdemu twórcy zdarzają się gorsze i lepsze utwory, to nic złego.
Jezusku, dobrze zniknęła.
Oliwka jednak nie do końca dobrze zniosła krytykę swojej piosenki. Miesiąc po wydaniu swojego numeru podczas Q and A
Jeszcze niech Majstorm, Lian i J S P.
na Instastory zaczepia Multiego w dosyć ostrych słowach, nazywając go niespełnionym raperem, pisząc, że nic nie osiągnął w porównaniu do niej oraz nazywając jego muzykę gównem. I był to ogromnie głupi ruch ze strony Oliwki.
No.
Po pierwsze, atakowanie czyjegokolwiek dorobku muzycznego, będąc industry plantem, jest dosyć nielogiczne i pokazało, jak ogromnie wystrzeliło Oliwce ego. Po drugie, wchodzenie w beef z Multim, który ma ogromnie oddaną i wierną społeczność, będąc nowym, kontrowersyjnym twórcą, który nie ma jeszcze zbyt oddanej społeczności, po prostu nie miało szansy wypalić.
Hmm. Prawda, prawda.
Zwłaszcza kiedy sam atak nie miał żadnego sensu, a było to po prostu wylanie swojej frustracji po tym, jak ten źle ocenił jej piosenkę. Multi błyskawicznie odpowiada. W swojej odpowiedzi zarzuca Oliwce hipokryzję, bo gdy ten pozytywnie się nie wypowiadał, ta udostępniała jego wypowiedzi na Instastory. Zarzucił jej również, że osiągnął dużo więcej niż ona w muzyce, w dodatku robiąc to wszystko samemu, podczas gdy ona ma wszystko podane na tacy dzięki labelowi. Powiedział
Jestem ciekawy, czy pan Czesław również się pojawia. Nie, pan Czesław, pan, pana Czesława dawno już nie było.
też, że samodzielnie zorganizował sobie trasę koncertową, podczas gdy ona gra w klubach na wioskach, zahaczając przy okazji o temat body shamingu w jej kawałkach. Była to pierwsza większa drama z udziałem Oliwki Brazil i stała się naprawdę głośna. Napisało o niej ogrom portali, a absolutnie cały internet jednogłośnie był po stronie Multiego. Oliwka bardzo mocno straciła na całym beefie i wiele osób uznało, że niesamowicie wystrzeliło jej ego. Stwierdził tak nawet sam Smolasty.
No.
Powiedziałem i uważam, to jest moje zdanie, że Oliwce wyjebało ego. Trochę boli, boli mnie to, że marnuję swój potencjał y, pewnymi ruchami, bo zamiast si- nagrywać, siedzieć w studiu cały czas, kurde, to, to, to jest dosyć rzadkie i źle mi jest z tym.
Niedługo później Boxdel podczas aferek zapowiedział, że Oliwka ma nagrywać dissa na Multiego, co ponownie sprawiło, że internet zaczął atakować Oliwkę. Jedynie B D S apelował, aby ci przestali się kłócić. Ostatecznie Oliwka zamiast dissu wypuszcza utwór Chcę być jak Oliwka Brazil, który odpowiada na całą dramę. Piosenka dzieli się na dwie części. W pierwszej, w typowy jak na siebie sposób odpowiada na zarzuty. Twierdzi, że wcale nie jest produktem, że to nic złego w graniu na wioskach oraz
Tak, tak, nie jest produktem, okej.
dodaje, że nie ma nic do chudych dziewczyn.
Wierzę jej na słowo.
Reszta pierwszej części to typowa piosenka Oliwki Brazil z lekkim dodatkiem dziękowania dla fanów.
W drugiej części za to całkowicie burzy budowany do tej pory wizerunek. Oliwka kreowała się na pewną siebie osobę, która mówi, robi i wygląda tak, jak chce, kompletnie nie zważając na kontrowersje i na opinie innych.
To, to, już, to, to już był początek końca.
Kiedy więc w odpowiedzi na pierwszą większą dramę ze swoim udziałem robi z siebie ofiarę, śpiewając, że jest tylko człowiekiem, to kompletnie rujnuje to personę, którą próbowała stworzyć.
Mhm. Żenadix.
Piosenka spotkała się z ogromnie złym odbiorem. Na dzień dzisiejszy ma dwadzieścia dziewięć tysięcy łapek w górę i sto pięćdziesiąt jeden tysięcy łapek w dół.
Prawidłowo.
Po tym utworze Oliwka wydaje jeszcze jeden singiel, który spotyka się z równie nieprzychylnym odbiorem. Wydaje się, że po tej dramie ogrom ludzi zniechęca się do Oliwki.
No bo się ludzie, bo się ludzie nie lubili.
Sama piosenka też nie była najwyższych lotów. Było to nudne lecenie w kółko na tym samym patencie przeseksualizowanego tekstu. Piosenka więc nie zebrała ani dobrych ocen, ani zbyt dobrych wyświetleń w
Ani nic. Omniprezent. Siema.
porównaniu do poprzednich utworów, bo te ani na YouTubie, ani na Spotify nie przebiły na dzień dzisiejszy nawet miliona. Po tym singlu Oliwka robi sobie przerwę od internetu, przestaje dodawać nowe zdjęcia na Instagram oraz nowe utwory.
Aj, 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 aj.
Jej przerwa co prawda trwała zaledwie pół roku, jednak dla nowego artysty jest to wystarczający czas, żeby ludzie zaczęli o tobie zapominać. Zwłaszcza kiedy znikasz w momencie, kiedy twoja kariera jest w najgorszym momencie do tej pory.
Nie będzie szusz. Nie będziemy szusz dzisiaj oglądać.
Kiedy na początku obecnego roku w trakcie przerwy Oliwki TikTok z nią związany zyskał milion wyświetleń,
Szanuję swoje zdrowie psychiczne. O! Widzicie? Ja myślałem, że to jakiś chłop się za nią przebrał. Autentycznie. Ja myślałem, że to po prostu ktoś sobie robi jakiś stand-up czy coś i się po prostu za nią przebrał. To była Oliwka Brazil. Najprawdziwsza na świecie.
najpopularniejszym komentarzem był ten mówiący, że autor kompletnie zapomniał o Oliwce. Komentarz ten zyskał ponad dwadzieścia tysięcy polubień. Instagram Oliwki konsekwentnie traci do teraz obserwujących, a jej zasięgi po powrocie zmalały o połowę.
Muder muta.
W dodatku z okazji jej powrotu odcięła się od kanału Smolastego i założyła zupełnie nowy, co oznaczało, że nie mogła już liczyć na ogromne zasięgi, które dostarczał
Wow. Od do jedzonka R S Ancymony. Proszę was bardzo, Ancymony, kochane.
Smolasty. Przed powrotem piosenką Oliwka dodaje film, który jest całkiem ciekawy, bo po raz kolejny absolutnie zburzył jakiekolwiek resztki budowanego przez nią wizerunku.
Mhm. I to jest, to jest już koniec. Ona była popularna tylko dlatego, że była postacią. Nagra kilka piosenek, to nie było tak, że miała jakąś, wiecie, karierę pięcio-dziesięcioletnią i później dobra, patrzcie, taka jestem naprawdę. Tylko ona wydała pięć piosenek i patrzcie, taka jestem naprawdę. No to jest takie, no dobra, kim ty jesteś, nie?
Teraz jedna z ważniejszych rzeczy w tym vlogu, czyli po prostu ogólna nienawiść, która spotkała mnie już od pierwszego <laughs> mojego kawałka w internecie.
Oj, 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 oj.
Jestem bardzo wyzywana i bardzo obrażana pod każdym moim teledyskiem, pod każdym moim TikTokiem, pod każdym moim zdjęciem i chciałabym, żebyście po prostu przestali pisać komentarze Tak bardzo obrzydliwe, bo ja nie wyobrażam sobie nigdy w życiu napisać komuś tak wstrętnego komentarza, jakich ja codziennie dostaję setki.
Życie ostre jak maczeta.
Teraz to już nie jest śmieszne, jest to żenujące i, i krzywdzi mnie to i naprawdę te komentarze mnie bolą.
I potem, po, tym, po tych słowach jeszcze więcej.
Naprawdę to się często zdarza, że po prostu siedzę w domu i płaczę i, i, i nie czuję już szczęścia z wydawania piosenki.
I jeżeli oglądacie moje filmy, to zapewne wiecie, jak głupim było to posunięcie. Pokazanie, że coś cię boli w internecie, zawsze prowokuje ludzi, aby robili tego więcej, bo dostają to, czego chcą, czyli twojej reakcji.
Dokładnie. Psycha sitting.
Tak po prostu działa internet, czy nam się podoba, czy nie. Po tym filmie, który również spotkał się z bardzo złym odbiorem, Oliwka dodaje piosenkę Mam już dość, która jest inna niż to, co do tej pory wydawała Oliwka. Piosenka ta nie ma przeseksualizowanego tekstu, ani nie stara się być kontrowersyjna.
I jest kopią jakieś tam poprzednie, nie?
Wydaje się, że była to próba zmiany wizerunku i spróbowania się w czymś innym, żeby zyskać na nowo sympatię ludzi. Był tylko jeden mały problem. Piosenka ta była chamskim plagiatem hitu Gosi Andrzejewicz sprzed lat Pozwól żyć. Refren brzmiał praktycznie identycznie, a gdyby tego było mało, to Oliwka kontaktowała się z Gosią, aby był to oficjalny remix jej piosenki i chcieli wykorzystać w nim fragment oryginału.
Pozwól żyć, ma już dość. No właśnie.
Ta jednak się na to nie zgodziła, co nie powstrzymało Oliwki przed publikacją tego utworu. Ponownie na Oliwkę wylało się wiadro pomyj i piosenka, która miała nie być kontrowersyjna, okazała się jedną z najbardziej kontrowersyjnych w jej karierze.
Zajebiste pazy.
Afera obiegła internet, a Oliwka finalnie zmieniła refren, aby ten nie był już plagiatem. Pomimo że o aferze zrobiło się trochę głośno, to piosenka ta zyskała o wiele mniej odsłon niż jej poprzednie utwory.
Jezu.
Na YouTubie trzysta czterdzieści dwa tysiące, a na Spotify mniej niż dwieście tysięcy. Co pokazuje, jak bardzo zainteresowanie Oliwką zmalało przez półroczną przerwę oraz odcięcie się od kanału Smolastego. A fakt, że piosenka jest plagiatem, sprawiło, że utwór, który miał zmienić jej wizerunek na lepsze, tylko go pogorszył. Kiedy jej niedawny TikTok uzyskał ponad milion
Ona zrobiła wszystko, co mog- wszystko, co mogła zrobić źle. Jak masz listę rzeczy, których nie, nie możesz zrobić, to ona właśnie zrobiła.
wyświetleń, ponownie najbardziej plusowanym komentarzem stał się
Coś z Konfederacją? Nie, polityki nie włączamy chwili. Absolutnie.
zapomniałam o niej. Na który, co ciekawe, Oliwka odpowiedziała, że niedługo powróci, co jednak najprawdopodobniej się nie stanie.
Robert, pewnie.
Oliwka miała swoją szansę. W pewnym momencie była bardzo głośnym tematem, jednak najzwyczajniej swoją szansę zmarnowała głupimi ruchami. W przemyśle muzycznym bardzo ciężko uzyskać jedną szansę. Mało kto był w tak dobrej pozycji jak Oliwka. Uzyskanie tego po raz drugi jednak jest praktycznie niemożliwe. Cały internet ma już o Oliwce wyrobione negatywne zdanie. Do tej pory kontrowersja była jedynym, co
Tak jest. I w tym momencie odbudować swoją reputację, to jest, to jest bardzo, bardzo ciężka.
przyciągało ludzi do Oliwki. Ta jednak definitywnie nie znosi za dobrze hejtu na nią, więc
Bazylii. Chwili, nie Brazylii.
ponowne granie na kontrowersji odpada. Wydaje się, że sytuacja, w której obecnie jest Oliwka, może być już nie do naprawienia.
Oliwka Bazyl? Oliwka Błazen? E, no, cóż Monika, e, to znaczy ta, Oliwka. No jest jak jest, tak ci powiem. Powiem ci, powiem ci rzecz, którą każdy mężczyzna mówi w momencie, gdy przechodzi przez coś zajebiście ciężkiego.
Dobra, oglądamy.
Mam nadzieję, że ci pomoże. Jest jak jest.